Gość Radia Płońsk.
Wędkarstwo podlodowe ze względu na specyficzne warunki połowu jest najniebezpieczniejszą metodą, która wiąże się z zachowaniem dużej ostrożności. Wymaga użycia trwałego sprzętu, który zapewni nam komfort podczas trudnych warunków, a więc wędzisko, kołowrotek i inne elementy zestawu. One powinny być wykonane z lekkich i niezamarzających elementów. Dzisiaj na ten temat porozmawiamy z naszym ekspertem w sprawach wędkarstwa, Radosław Witulski. Dzień dobry.
Witaj.
Jak ty zapatrujesz się na wędkarstwo podlodowe? Z pewnych źródeł wiem, że nie jest ci aż tak bliskie jak tradycyjna metoda połowu.
Wędkarstwo podlodowe na pewno jest specyficzną odmianą wędkarstwa, trochę balansującą na pograniczu wspaniałości, atrakcyjności samego w sobie, no i trochę ryzyka i niebezpieczeństwa. To wszystko oczywiście zależy od nas samych. Wszystko, jak mówią, jest dla ludzi, dla ludzi mądrych. Więc przede wszystkim o tym należy pamiętać, myśląc, planując, chcąc wejść na lód i sprawdzić, z czym to tak naprawdę się wiąże. Bo pomijając już ten element bardzo istotny i faktycznie, jeżeli już mamy nawet taką zimę jak teraz, od długiego czasu po raz pierwszy mroźną, śnieżną, wspaniałą, zdecydujemy się pójść na lód, no to myślę, że czeka nas też masa zabawy. Przede wszystkim trochę fizycznej, bo trzeba się nakręcić, wywiercić jednak te dziury w lodzie, a oczywiście im grubszy, tym lepszy, bo bezpieczniejszy, ale też jest ta druga, dla mnie bardziej mistyczna, bardziej atrakcyjna strona wędkarstwa podlodowego, czyli jesteśmy w miejscach, do których często nie docieramy w ciągu lata, nie mając oczywiście środków pływających, więc wtedy, jeżeli jest lód, możemy absolutnie dotrzeć, dotrzeć do tych miejsc, gdzie może w lato chcieliśmy dorzucić, gdzie może ocenialiśmy, że będą ryby. Oczywiście też trzeba te miejsca typować zgodnie z porą roku i z tym, gdzie te ryby przebywają. No ale powiedzmy, mamy całą wodę, całe praktycznie jezioro do dyspozycji, no i można powiedzieć, już tylko nasza wędkarska wyobraźnia nas ogranicza, gdzie wywiercimy dziurę, gdzie podamy przynętę. Druga rzecz, dla mnie spinningisty, faktycznie wędkarstwo podlodowe nie jest może tym konikiem, tym najważniejszym elementem całego sezonu wędkarskiego. W tym momencie, jak mogę, to oczywiście wybieram pstrągi, ale jeżeli już decyduję się wejść na lód, to właśnie z trochę taką większą wędką niż nieraz widzimy, takie malutkie, króciutkie wędeczki u niektórych wędkarzy siedzących nad, nad przeręblem, nad dziurą. Są to wędki przystosowane właśnie do łowienia na blaszki, ponieważ możemy spod lodu łowić na mormyszki, na mikro przynęty wspaniałe, jubilerskie można powiedzieć, albo na trochę większe blaszki, które właśnie są bliższe mojemu sercu, czyli sercu spinningisty. No i wtedy faktycznie no, doznania są całkiem niezłe. Te pstryknięcia okoni nawet niewielkich, no dają dużo radochy. Można powiedzieć, to jest taki substytut łowienia w lato, tego pełnosezonowego wędkarstwa. Także atrakcja sama w sobie złowienia ryb, zwłaszcza okoni w moim przypadku spod lodu, jest jeszcze naprawdę bardzo, bardzo duża. No i oprócz tego, nawet jeżeli te ryby nie biorą, bo jesteśmy tylko wędkarzami, a wszystko od nich zależy, jeżeli nie biorą, to też ta pogoda, którą teraz mamy za oknem, dodaje niesamowitego uroku, jak jesteśmy sami, a każdemu tego życzę, na środku nawet niewielkiego jeziorka, stawu, dookoła jest biało, jest cisza i faktycznie możemy nawet na to jezioro spojrzeć od strony wody, z innej perspektywy, przynajmniej mi daje wiele, wiele radochy.
Na lód wchodzimy samemu, a może jednak wchodzimy z kimś dla większego komfortu i bezpieczeństwa. No i jak ze sprzętem? Jaki powinniśmy ze sobą zabrać?
Faktycznie ja powiedziałem, że dobrze jak jesteśmy sami, można powiedzieć to w dużym cudzysłowiu, najlepiej być z kolegą, ale też nie w, nie w zbyt dużej grupie, no ale to już dochodzi oczywiście do tego głos typowo wędkarski, czyli każdy z nas woli gdzieś w odosobnieniu łowić ryby. Co do sprzętu, absolutnie jest to bardzo istotny element każdego wędkarza i każdego rodzaju wędkarstwa, zwłaszcza na lodzie. Powinniśmy dysponować odpowiednim sprzętem w postaci świdra z ostrymi ostrzami, to zaoszczędzi nam wysiłku i czasu. Odpowiedni strój również jest bardzo istotny. Najlepiej jak jest to kombinezon wypornościowy. I co najważniejsze, zapięty. Nie rozpinamy kombinezonów wypornościowych, jeżeli już w nie wyposażymy się, ponieważ no, sama nazwa wskazuje, w razie czego, jeżeli niestety, i nikomu tego nie życzę, wpadniemy do wody, ma nas na powierzchni tej wody utrzymać i utrzymać jak najdłużej ciepłotę naszego ciała, a często niestety widzę, że wędkarze po prostu wchodzą na lód. No niestety nieraz dojście do założonego czy określonego punktu wymaga trochę wysiłku. Często też jesteśmy wówczas spoceni, często się rozpinamy. Nie róbmy absolutnie tego, czyli do każdego sprzętu jeszcze dochodzi aspekt bezpieczeństwa i rozsądku. Dalej oczywiście elektronika wszechobecna we współczesnym wędkarstwie również jest ważnym elementem, żeby również w tym otworze, w którym umieścimy nasze przynęty, również umieścić przetwornik echosondy, bądź samą echosondę, taką jak na przykład Deeper, mała kulka, którą zawsze gdzieś zmieścimy do kieszeni, łącząca się z naszym telefonem i pokazująca, co dzieje się pod wodą. Zawsze łatwiej namierzyć te ryby, albo przynajmniej sprawdzić, czy pod nami faktycznie jakieś życie się znajduje. Do tego oczywiście wędka, kołowrotek, odpowiednia żyłka. Tu nic się nie zmienia w porównaniu do wędkarstwa pełnosezonowego, jeżeli można tak powiedzieć. Czy to będzie spinning, czy spławik, grunt. Tu oczywiście też mamy pełną paletę produktów do, do wyboru.
Można powiedzieć, ogranicza nas tylko w tym wszystkim wyobraźnia i oczywiście możliwości finansowe.
Jak sam zaznaczyłeś, fanem wędkarstwa podlodowego nie jesteś. A co sprawia, że nie rekomendujesz aż tak bardzo tej metody?
Mogę to położyć na szali z innymi metodami, które nie wzbudzają we mnie tylu emocji, co spinning na przykład. No, każdy ma, e, zarówno jak w sporcie, jak w każdym, w każdej innej dziedzinie hobby, e, swoje ulubione e, aktywności. E, moją jest spinning, ponieważ jest mobilny, dużo się dzieje, e, właśnie rzucamy, przemieszczamy się, jest bardzo dynamiczny. Wędkarstwo podlodowe, no akurat ja jeszcze sobie wybrałem, tak jak wspomniałem, celowo łowienie na blaszkę, ponieważ mogę sobie faktycznie chodzić bardzo mobilnie, przemieszczać się po zbiorniku, kręcić kolejne otwory, no, łowić, można powiedzieć, z podbicia, także to jeszcze jest dla mnie alternatywa. Natomiast mi zawsze wędkarstwo podlodowe utożsamiało się z łowieniem na mormyszkę i to jest właśnie ten częsty widok, który przejeżdżając w okolicach jakichś zbiorników widzimy, że siedzą panowie pochyleni nad dziurką, nie ruszają się z tych miejsc i energicznie do góry podciągają jakiś króciutki kijek, można tak powiedzieć, z punktu widzenia zwykłego człowieka, nie wędkarza, bo tak to troszeczkę wygląda. I siedzenie dla mnie kilka godzin nad otworem nie ma nic wspólnego z atrakcyjnością, więc jakby sama forma szeroko pojętego wędkarstwa podlodowego mnie nie zachęca do tego, żeby ten czas jednak spędzać na, na lodzie. Ale jak już to robię, to troszeczkę bardziej zbliżoną do spinningu metodę sobie wybieram. Przede wszystkim też bezpieczeństwo nie ciągnie mnie aż tak bardzo na lód, dlatego od tego rozpocząłem swoją wypowiedź. Nie czuję się komfortowo. Podejrzewam, że więcej bym razy wchodził na lód, częściej bywał na jeziorach w zimie, na tafli zamarzniętej wody, niż to faktycznie robię, gdybyśmy faktycznie tę zimę mieli tak jak kiedyś. Mimo tego, że w tym roku jest po raz pierwszy tak mroźna zima, nie planuję mimo wszystko wejścia na lód. Uważam, że jednak ani żadna ryba, ani żadne emocje związane z wędkarstwem nie są warte naszego zdrowia i życia, ale to jest mój osobisty, moja osobista opinia. Absolutnie większość teraz zbiorników jest skuta lodem, no ale gdzieś to jest głęboko zakorzenione w mojej psychice, że jednak zostawiam sobie tą metodę naprawdę na, na sam koniec możliwości, jakie daje mi wędkarstwo. Po prostu w tym momencie wolę być na, nad małą rzeką, łowić pstrągi i to jest dla mnie większy magnes. Same ryby w sobie są w moim przekonaniu bardziej atrakcyjne, forma wędkarstwa tym bardziej. Ja wychowany nad rzeką Wkrą, jednak bliżej sercem jestem do takich łowisk przyzwyczajony i, i skierowany myślami, także myślę, że to jest zupełnie subiektywna już ocena.
Radosław Witulski, nasz ekspert od spraw wędkarskich, gościł dzisiaj na antenie Radia Płońsk. Serdecznie dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia, hej, hej.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.